Hej ekipa, znowu pruszy. Ładnie. I taki szybki materiał dla tych, którzy funkcji do odszraniania auta używają do odśnieżania i czekają, żeby w pół godziny <laughs> 5-centymetrowa warstwa śniegu im stopniała. Robię taki szybki instruktaż. Tego używamy do odśnieżania. Tego. I robi się to, zobaczcie, w minutkę. Funkcję ogrzewania kabiny i odszraniania używamy tylko do odszraniania. Proste? No przecież proste. I zobaczcie, jak szybko idzie. Ciach, ciach i z dachu. Tak. Widziałem filmik, jak jeden pan odśnieżał swoją Teslę i narzekał, że w pół godziny odśnieżyła się funkcją odszraniania. Pół godziny. I zaraz się posypała lawina hejtu, komentarzy i innych rzeczy takich nieciekawych. No i powiem tak. Głupio się to czytało, jeżeli ludzie nie wiedzą, do czego służy funkcja odszraniania auta, a nie odśnieżania, bo 5-10 centymetrowe warstwy śniegu nie zdejmiemy temperaturą tak szybko. Chyba że ktoś lubi pół godziny czekać i marnować energię. Nie wiem, cały filmik trwał półtora minutki, tak? Może więcej, dwie. I zobaczcie. Ciach. I po temacie. I nie trzeba czekać, nagrzewać, kombinować. No przecież takie proste, co? Ludziska. No dobra, tu jest brudny, to nie będę go tutaj rysował. Tyłu. Góra była czyściutka, front czyściutki, więc mikrorysek nie narobię. Na tyle bym narobił, oczywiście, no zgadza się. I na boku jakbym odśnieżał cały bok, bo auto jest w kurzu. Na szczęście jest całe też w folii PPF, więc nie będzie tego problemu. Trzymajcie, hejo. Jak już bryka jest zrobiona, no to może sobie odśnieżymy panele, <laughs> żeby za darmo ładować. Może nie za darmo, zimą to nie do końca. Chociaż mogę powiedzieć, że jak fotowoltaikę na starych zasadach zakładałem Myślę 3 lata temu, to przez 3 lata uzbierało mi się w magazynie energii 3400 kWh. Auto mam dokładnie od kwietnia tego roku, przepraszam, 25, od 25 roku, kwiecień. I powiem tak, w magazynie energii, tankuję, ładuję auto cały czas z domu, jeszcze stare przyzwyczajenia z benzyny i diesla. Chociaż mamy jeszcze diesla w domu, więc może to trochę można się mylić od czasu do czasu. Ale powiem tak, tankując znowu, <laughs> ładując energię, od początku 90% to był dom. Zrobiłem 16,5 tysiąca kilometrów, czyli dość, może nie za dużo, ale no jak na mnie to dość sporo, na niecały rok. Zostało w magazynie energii nadal 2000 chyba z hakiem kilowatogodzin, czyli tankuję non stop za darmo, pomimo tego, że w wakacje cały czas instalacja pracowała na pełnych obrotach, tak, to zużyłem z magazynu energii tylko 1400 niecałe kilowatogodzin. Więc uważam to za całkiem dobry wynik. Jeździ się darmo, można powiedzieć. Nikt tego nie podważy. I z 7-kilowatowej instalacji dołożyłem dodatkowe 3, żeby mieć 10. Po zakupie auta dopiero, tak? Także instalacja jest założona dodatkowo 3 kW 2 miesiące temu. Także do tej pory cały czas leciało na 7 kW i zużywałem z magazynu energii, tak? Z licznika, spod licznika w garażu, który mam zamontowany specjalnie tylko na ładowarkę, wyszło, że zużyłem chyba niecałe 3000 kilowatów. Tak, chyba tak będzie z tego co pamiętam, niedawno patrzałem. No to nie wiem, jak to tam wyszło, że z magazynu zeszło tylko 1,4, pewnie coś na bieżąco ciągnęło, a coś z magazynu. I no i tyle, to było na tyle. No. Mając panele, ogólnie opłaca się mieć elektryka, mimo to, że teraz w zimę naprawdę zużycie wzrosło. Teraz tak naprawdę ostatnie kilka dni przy minus 8 jeździłem.
To powiem, że jeżdżąc wokół komina, zanim bateria się dogrzeje i wszystko, zużycie energii jest bardzo duże. Bo myślę, że w granicach 30 kW pokazuje średnie, ale jadąc dalej, jeżeli już auto jest, że tak powiem, bateria jest nagrzana i wszystko weszło w taki normalny tryb, auto jest nagrzane i tak dalej, to spada zaraz do 25 gdzieś, czyli się uśredniając można powiedzieć, że zimą, zależy jak się jeździ, czy ktoś tylko wokół komina co chwilę wyjeżdża i później znowu auto marznie i znowu wyjeżdża, to będzie miał duże zużycie energii. Jak ktoś wyjeżdża i robi jakiś tam przebieg podczas tego jednego wyjazdu, chociażby nawet te 20-30 km, czy tam 15, no to zużycie w granicach 25 kW. A myślę, że jak ktoś wyjeżdża właśnie takie szybkie, krótkie, gdzieś do szkoły po kogoś, gdzieś do sklepu, no to w granicach 30 kW trzeba liczyć. Dobra, hejo, dalej odśnieżam, bo jedną ręką ciężko się robi. Muszę wydłużyć sobie szczotkę. Syzyfowa praca. Dopiero co odśnieżyłem i panele, i te slunie, i golfika. A tu znowu bije, znowu bije. Trudno. Takie życie. Hejo.